Czy zdarzyło ci się, że poznajesz kogoś i nagle myślisz: wow, mamy tyle wspólnego, nadajemy na tych samych falach, on naprawdę mnie rozumie. A potem okazuje się, że ta relacja była dziwnie jednostronna. To nie przypadek. To mogło być mirrorowanie, jedna z najbardziej skutecznych sztuczek manipulatorów. I właśnie o tym dziś porozmawiamy. Witaj na kanale Manipulation Explained. Tu odsłaniamy kulisy psychologii i technik wpływu. W dzisiejszym odcinku zdradzę Ci, czym jest mirrorowanie, dlaczego jest tak trudne do zauważenia i jak działa na nasz mózg. A przede wszystkim, jak się przed nim bronić. Mirrorowanie to technika, w której manipulator niepostrzeżenie naśladuje twój sposób mówienia, gesty, postawę, a nawet emocje. Kiedy ty się uśmiechasz, on też się uśmiecha. Gdy mówisz szybciej, on przyspiesza. To sprawia, że twój mózg zaczyna odbierać tę osobę jako podobną do mnie. A podobieństwo budzi zaufanie. Psychologia społeczna pokazuje jasno, lubimy tych, którzy są do nas podobni. W eksperymentach wystarczyło, że rozmówca subtelnie powtarzał ruchy drugiej osoby i od razu oceniano go jako bardziej sympatycznego, wiarygodnego i godnego zaufania. To jest właśnie efekt społecznej presji, bo skoro ktoś jest taki jak ja, trudniej mi mu odmówić. Handlowiec, który mówi w twoim tempie i powtarza twoje słowa. Polityk, który przejmuje twój ton oburzenia i frustracji. Toksyczny partner, który z początku lubi dokładnie to, co ty,